Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj znowu robimy źrebaczki. Pierwsze trzy w sumie są celowane w karę Frame Overo. W sensie w Overo, ale w wersji karej, bardzo bym chciała, albo coś takiego. Tak, i wszystkie były... Wszystkie te trzy źrebaczki będą po karym ogierze, a więc zobaczmy. Zaczynamy od takiego, takiej brązowej pani. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam już, jakie ja tu miałam konie. Ale fajna odmiana. Chyba jeszcze nie mam takiego czegoś. Hmm, ciekawe. Uuu. Ej, ładne. Okej. Kurde, jeśli to słyszeliście, to bardzo was przepraszam. Ale wyskoczył mi jakiś błąd. Dobra, i następny źrebaczek. <gasps> Oh my gosh! Czy mi się dobrze wydaje? Czy to będzie kare? Czy to będzie kare? Kornalibi? Hmm. Okej. Okay. Wzięłam właśnie opiekę nad tym konikiem, żeby zrobić mu ładne zdjęcie. Tak. Chcę zrobić mu zdjęcie. O, proszę bardzo. Mamy tutaj ojca, mamy matkę, nie chcemy nic. Y, nie. Chcemy matkę? A w sumie nie musimy. Kurde, zdjęcie z samym źrebaczkiem? W sumie spoko. Okej, dobra, to damy ojca i damy matkę. <gasps> Jakie śliczne. O. Śliczne. Dobra. No to, o, jeszcze klacz. I to chyba nawet ósemka. Tak, jest kara. O mój Boże. Ósemka. No czyli co? Czyli mogę już kończyć odcinek, tak? Mam, mam wszystko, co chciałam. <laughs> No nie. Kurczę, nie spodziewałam się, że mi... Biały ogonek. O Boże. Nie spodziewałam się, że tak szybko wyjdzie. Ale ma... Aha, nic nie daje. No nie, no nie.
Na pastwisko. I tutaj trzeci źrebaczek. Uwaga, uwaga. Co to będzie? Ej, znowu to samo. Ogier. No to ogier to, to raczej nie. Raczej poleci ten koń. To też jest jakieś Sabino, prawda? Tylko że rude. O nie, jeszcze takie pomarańczowe. No jak już to, to, to Sabino ładniejsze jest, no. Chociaż... Tak. W Alicji kiedyś była taka maść i pamiętam, że powiedziałam, że wygląda, jakby ktoś tego konia oblał wybielaczem. Dalej tak myślę. I jeszcze ogier. Niepotrzebny mi taki ogier. Dobra, idź sobie, papa. Idź sobie, papa. A ty jesteś klaczą, prawda? Tak, jesteś klaczą. No to dobrze. Bardzo dobrze. No, ja jestem zadowolona. Ja, ja mogę kończyć. No dobra, nie zostawię was <laughs> z trzema źrebakami, no. Uuu, coś białego. Mówi do mnie ten koń. Mówi do mnie zdecydowanie. O, idź z tym. Tak. Idź z tym. Hmm. Kurde. Z tobą? Nie, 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 nie. Ja wiem z kim. Z tym koniem, proszę bardzo. trzysta tysięcy za pominięcie tego. Trochę dużo. Nowe są za siedem minut. No nie. Jak tak można? Dobra, to idź ty, no. trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści. Dobra, no raz się żyje, przecież pieniądze to się zarobi, tak? Uuu. Please, klacz, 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 klacz. Mm, ogier. <laughs> No nie. Ogier. Ładny chociaż będzie? No całkiem ładny. Tylko na co mnie taki ogier? O nie, nie. Dziwny ma odcień tego brązu. Chyba mi się nie podoba. No jeszcze nic nie daje. No fajnie, fajnie. Nie, koń, wiesz co? Idź sobie.
Idź sobie, bo chciałam yy, tak więcej tych klaczek spróbować z tym, yy, z tym pięknym, bielutkim ogierkiem. Uuu. A to jest co? To nie wiadomo, to znowu ogier. Uuu, jakiś jaśniutki. Co to jest, kremello czy siwek? <laughs> Boże, to jest jakiś biały koń. Z niebieskim oczkiem. Ogier. O mój Boże. Też nic nie daje. Ale jaki on jest biały. On jest dosłownie biały. Identyczny jak jego ojciec. Biały ogier. To co? No może ja bym go sobie zostawiła. To już nie muszę tamtego konia y, skipować, tak? Już nie muszę. Zrobię sobie z niego ogiera w ten sposób. Tak, źrebaczkowe stajnie. I sobie będziemy z nim breedować. O, proszę bardzo. To może być ciekawe. Dobra, następna. Tak samo mój ogier. A ty? Co ty masz za rodowód? Idź, idź z nią w sumie. W sumie czemu nie? No i pięknie. No to co, moi drodzy, skipniemy sobie pięć minut, tam sześć tysięcy, to tam niedużo. Dobra, też sobie zrobimy dziewięć rybaków, czyli... U. Mm. Ładne. Fajna, fajna odmianka. W sumie. Ale to chyba będzie to samo, co... Co to rude, prawda? Nie, chyba nie. Nie, to jest coś innego. Hmm, bo to jest coat Pinto Jacket. Aha, no to samo. Overo Flare. Dobra, no to myślę, że możemy sobie ją, yy, że tak powiem, zastąpić. Jak najbardziej. Bo takie rude to... Dobra, no to sobie jeszcze teraz damy konia.
Źrebaczkowe stajnie i tu. Dobra, są tu jakieś... No ale jedynka... Gdzie? Hmm, nie za bardzo. Ło, ładne. Ładne, podoba mi się. Ej, zróbmy sobie z tym coś. Mam tu coś karego? Wolnego? Mam coś karego wolnego. Proszę bardzo. dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dziewięć. Dobra. I uwaga, e, takie zwykłe. No wiecie co. Ogier, no to nie. No, ogier nie, nie, nie. To jeszcze taki zwykły brązowy. No cóż, ale mamy karego Overo. Klaczkę. Ósemeczkę. Więc myślę, że i tak wygrałam. Tak. <laughs> W ogóle bardzo mi się podoba ta maść w Rivalu. Według mnie jest bardzo fajnie zrobiona, dlatego mam, mam tyle tych koni Overo. To jest tak, ten karusek. Tutaj mamy takiego. Tutaj mamy takiego z Izabelka? Palomino? Nie wiem. Mamy takiego, takiego, takiego i w sumie tyle. Okej, no to tutaj mamy jeszcze za sześć tysięcy, sobie skipniemy. I to jest przedostatni źrebaczek. I przedostatni źrebaczek też jest zwykły. No cóż. No cóż. Nie można mieć wszystkiego, tak? Do moja dobra passa w Rivalu na dzisiaj się już najwidoczniej skończyła. Tuesday. Okej. Dobra, idź sobie. I mamy ostatniego źrebaczka od mojej pięknej klaczy. Uwaga. Bo kosztuje mnie skipnięcie tego bardzo dużo pieniędzy. No nie, no nie! Nie. <laughs> Klacz. Fajnie, że klacz. Ale czemu taka pomarańczowa? Nie lubię tych pomarańczowych. Fajnie, że ma niskie odmianki. Podoba mi się to akurat. No nie. Nie. Overoflare.
Kurde, no. A taki był tutaj dobry. No ale dobra, no. Mamy tak czy siak piękne konie na dzisiaj. Myślę, że nam wystarczy. No dobra. A więc tak, tutaj mamy dzisiejsze. Tutaj mamy dzisiejsze, tak? Tak. No dobra. A więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!